Ej, raz!
Dawaj, dawaj.
Raz, dawaj!
Jaka? Jak to się zacina, mówię ci.
Na YouTube to będzie.
Patrzę.
Party fresh! Dawid.
Pchaj!
Hajo! Patrz!
Gdzie on jest? Zgubiłem go.
Kurwa. Na YouTube, jakby tą ciszę dzisiaj wrzucone.
Jak to on robi? Stary, nie mogę ze
Ale...
Chodź tu, bo ci jebnę!
Niewyraźnie, niech tu podjedzie.
Chodź!
Pchaj!
On już kurwa.
Jak to niewyraźnie? To nie, to jest taka...
Grasica na motorynce.
Podejdź, stary, żeby było widać. Jo, widział.
Pchaj!
Daj!
Pchaj!
Gdzie ty jest?
Co za człowiek!
Ja cię zabiję na tym motorze.
Stary, to za głupi.
Coś zrobiłem.
Jesteś za głupi za się, stary.
Ja pia, ale się jebnąłem!
Takim imbecylem jesteś, że mi ciebie zabiję, stary.
Ja! Ale się uderzyłem, stary.